Dobrze, Mariusz Gierej w takim razie.
Trafił mikrofon do moich rąk, także dziękuję bardzo. Ja jestem przedstawicielem Ruchu Obywatelskiego Wolność i Godność, gdzie od jakichś dłuższych czasów piszemy różne analizy. Ja powiem szczerze, w tych analizach potrzeba posługiwać się jedną zasadniczą rzeczą, to jest logika. I z przykrością muszę stwierdzić, panie premierze, że w tłumaczeniach, które tu słyszę, nie dostrzegam podstawowych zasad logiki. Po pierwsze, państwo powołujecie się wtedy, kiedy wam jest wygodnie, na terminologię prawną. Jeżeli pan uważa, że należy się posługiwać, państwo się chcecie posługiwać terminologią prawną, to chciałbym, żeby pan mi wyjaśnił termin prawny zawieszenia ratyfikacji. Jako żywo nie znam takiego. Ja z tych wypowiedzi różnych wynotowałem sobie, jak pan widzi, dwie strony, więc tego jest za dużo, nie będę wszystkiego przedstawiał. Natomiast taka ogólna uwaga. Z tego, co dostrzegam ponadto w tych działaniach, które w tej chwili dzieją się wokół rządu i co rząd robi. Tak naprawdę wszystko to, debata w Gdańsku, debata w Warszawie, gdzie pan minister Boni był, ta debata, wiele innych posunięć, to jest po prostu zarządzanie kryzysem. Nic więcej. Proszę wybaczyć. Z czego wnoszę? Z prostej choćby, z prostej rzeczy choćby. Prosimy państwa o udostępnienie dokumentów. Pan mówi tajne, okej. To ja w takim razie powiem w ten sposób. Prosimy o analizy prawne, prosimy o analizy ekonomiczne, prosimy o dokumenty, które nie powinny być tajne. Tych dokumentów nie widzimy. Pan z Ministerstwa Gospodarki mówi, że ACTA będzie korzystna dla Polski. Pan premier tą rzecz powtarza, natomiast tu w tej chwili mówiąc, rozmawiając z nami, mówi nam, ale no muszę przyznać, że nie mamy takich analiz. Jak to wpłynie na polską gospodarkę? Ano wpłynie, proszę państwa, też czepiając się dalej logiki postępowania rządu. Tak? Czepmy się nawet choćby prawa patentowego, tak, o którym wspominał Olo Zioło. Jest prawo z 94 roku. Ja próbowałem parę rzeczy patentować, panie premierze. Wiem, jak to wygląda, wiem, ile to kosztuje. I logika dbałości o państwo nakazywałaby najpierw zająć się własnym podwórkiem, uporządkować prawo, dać nam, przedsiębiorcom, narzędzia do korzystania i konkurowania z innymi państwami, a dopiero później ładować się w jakieś zobowiązania.
Jeżeli pan mi zagwarantuje, że konkurencja nasza podpisze ACTA cała, nie ma problemu. Bo spłaszczanie ACTA tylko też do kwestii własności tak zwanej intelektualnej jest po prostu następną ściemą tak naprawdę. Przepraszam, że używam tego kolokwialnego sformułowania. Dużo poważniejsze kwestie rodzą się w związku z prawami patentowymi. Pan mówi o tym, że nasze patenty będą chronione. Zapoznał się pan, ile patentów ostatnio, jaka jest gradacja wzrostu lub spadku patentów w Polsce? To jest spadek rzędu 200-300%. Proszę wybaczyć, cała ta sprawa, wszystko to, to jest po prostu zarządzanie kryzysem.
Zaraz, zaraz, ale wzrosnąć może 200-300%, spaść może, no nie, bo kolega bardzo, bardzo mnie nieładnie potraktował, mówiąc, że myślę nielogicznie, więc na gruncie logiki, ale ja tylko mówię, że nie można spaść o 300%.
Dobrze, okej, podam konkretną liczbę. Podam konkretną liczbę. Dobrze. <laughs> Spadło rok do roku o 30%. Okay? Więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeszcze jedna, która mnie osobiście boli, powiem szczerze. Odwołuje się pan do procesów społecznych, procesów konsultacji społecznych, a tak naprawdę w Konstytucji mamy chyba najlepszy sposób konsultacji społecznej, to jest referendum. Ja rozumiem, przepraszam, proszę nie podnosić, ja wiem, że wzbudza to pewną, każdy przed referendum ma możliwość przedstawienia swoich racji. Jeżeli mamy to wpisane do Konstytucji, jeżeli mamy demokrację, tak, w której obywatele dostali przez Konstytucję narzędzie, które pozwala im w pewien sposób korygować wyalienowanie rządu tak naprawdę ze społeczeństwa, bo pan się dziwi, czemu są takie protesty. No, zdziwił się pan. Pan mówi, dlaczego nie było wcześniej ich sygnałów? Ano dlatego, że tak naprawdę zwykli obywatele nie wiedzieli o tym. To państwo, politycy, jakieś grupy interesów uzgadniali się to między sobą. To nigdy nie trafiło tak naprawdę do obywateli. Dziękuję.